Oddałeś nam wszystko. Grzesznikom było mało. Byłeś w ostatniej chwili tak blisko. Minutę później na krzyżu zawisło Twoje ciało. Dawniej inny był świat. Ludzie obok widzieli Ciebie. Na głos nauczałeś, że człowiek to brat, że każdy ma miejsce w niebie. Teraz ja Ciebie spotykam w oczach dzieci codziennie. Kiedy krzyża dotykam, kiedy ktoś uśmiecha się promiennie, wciąż jesteś, ofiarując nam siebie, a kiedy upadam nisko, kiedy płaczę będąc w potrzebie, Ty jesteś zawsze blisko. I ja przyjmuję Ciebie pod postacią chleba, bo kiedyś wezwiesz mnie do siebie i może kiedyś dotknę nieba.